piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Kronika numer sześć. Dziś z domu i zapewne tak będzie przez najbliższe dwa tygodnie, ponieważ wczoraj rząd Hiszpanii wprowadził stan zagrożenia, który wszedł w wigor o północy z soboty na niedzielę i będzie obowiązywał przez najbliższe piętnaście dni. Oprócz oczywistych rozporządzeń związanych z zarządzeniem, z przejęciem władzy przez odpowiednie organy, to, co będzie obowiązywało absolutnie wszystkich osób, które przebywają na terenie Hiszpanii, to bardzo duże ograniczenia, jeżeli chodzi o przemieszczanie się. Kto i po co może wychodzić z domu? Tylko i wyłącznie te osoby, które idą do pracy, a ponieważ um, praktycznie bardzo dużo firm zostało zamkniętych, więc tak naprawdę są to osoby, które pracują w przedsiębiorstwach, które zapewniają podstawowe usługi dla społeczeństwa. Możemy wychodzić po to, żeby kupić podstawowe produkty spożywcze bądź też leki, ponieważ będą otwarte też stacje benzynowe, więc będzie można zatankować samochód. Można wychodzić wtedy, kiedy idzie się do lekarza, bądź też zaopiekować się osobą z rodziny, która takiej pomocy potrzebuje. Na przykład zaopiekować się osobą starszą bądź niepełnoletnią. Absolutnie nie można wychodzić w grupach. Jeżeli wychodzimy z domu, to tylko i wyłącznie sami, pojedynczo. Zamknięte będą praktycznie wszystkie lokale handlowe, oprócz tych, które zapewniają podstawowe usługi bądź produkty. I wczoraj, w momencie, kiedy premier Hiszpanii wymieniał te lokale, które oferują niezbędne usługi dla społeczeństwa, też powiedział o salonach fryzjerskich, co wywołało natychmiastowe, natychmiastową konsternację i odpowiedź w sieci. Pojawiły się najróżniejszego rodzaju żarty. Ale dzisiaj oczywiście już to sprostowano. Usługi fryzjerskie tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli chodzi o osoby, które są bądź niepełnosprawne, bądź na tyle nie mogące sobie poradzić z, z, tą, z dbaniem o higienę, że potrzebna jest pomoc.
Przyjmujemy to wszystko oczywiście z należytym um, spokojem i z wielką odpowiedzialnością. Wszyscy się staramy temu podporządkować, starając się też nawet w tej trudnej sytuacji znaleźć aspekty pozytywne. I jak widzicie za moimi plecami moja biblioteczka jest pełna książek i postaram się ten czas przeznaczyć na, na czytanie między innymi. I jedną z pierwszych pozycji, które niedawno znalazłam w księgarni, taka perełka, Dorota Masłowska, ale po hiszpańsku. Znalazłam tą książkę w jednej z barcelońskich księgarni. Byłam bardzo zaskoczona pozytywnie, bo mało jest polskich współczesnych pozycji literatury, które można by było po hiszpańsku znaleźć. To tyle na dzisiaj. Do usłyszenia.